Zapewnienie dostępności do najlepszej diagnostyki i leczenia na najwyższym poziomie jest fundamentalnym elementem koncepcji zarządzania szpitala. Nieustanne budowanie jakości, jako, jakie miało miejsce w poprzednim roku budżetowym w naszym szpitalu poprzez zakup nowoczesnych technologii, infrastruktury, nieustannych szkoleń pracowników, ciągłego monitorowania wszystkich zadań, procesów, drzew decyzyjnych niezbędnych dla, dla utrzymania pożądanego stanu doskonałości, oczywiście przyczynia się do zwiększonej dostępności do świadczeń medycznych w naszym szpitalu, ale również wpływa na optymalizację procesów leczenia i tak naprawdę satysfakcję pacjentów. Dzisiejsza inwestycja polega na zakupie angiografu medycznego. Jest to kolejny strategiczny krok w kierunku zarządzania pacjentami z ryzykiem chorób sercowo-naczyniowych. Jest wartością tego sprzętu jest niewątpliwie jego możliwość obrazowania naczyń krwionośnych, dzięki czemu jesteśmy w stanie unikać, unikać takich powik-, takich, takim powikłaniom jak udar czy też zawał mięśnia sercowego, co oczywiście będzie miało wpływ na zarządzanie tymi pacjentami, jak również ustawianie pewnych planów terapeutycznych, operacji, zabiegów w celu właśnie lepszym, lepszym, lepszego zarządzania tymi pacjentami. Szanowni Państwo, inwestycja po raz kolejny została sfinansowana w całości z budżetu województwa lubelskiego, za co serdecznie chciałem podziękować panu marszałkowi województwa lubelskiego, panu Jarosławowi Stawiarskiemu. Chciałem również podziękować panu senatorowi Grzegorzowi Biereckiemu za nieustanne wsparcie i lobbowanie na rzecz pozyskiwania środków zewnętrznych dla naszego szpitala. Chciałem podziękować panu Dariuszowi Litwiniukowi za nieustanne również wspieranie naszego szpitala w możliwościach finansowych. Dziękuję pani dyrektor Małgorzacie Skrok za pozytywne opiniowanie inwestycji, dzięki którym te pieniądze trafiają dla Bialskiego Szpitala. Dziękuję członkom zarządu, dziękuję radnym Sejmiku Województwa Lubelskiego. To dzięki Państwa uchwałom te pieniądze trafiają do Białej Podlaskiej. Szanowni Państwo, jest to dla nas niewątpliwie ważna i istotna sprawa, że pozyskujemy te środki zewnętrzne. Przykładem jest ten angiograf, ale może wróćmy jeszcze, zróbmy parę kroków wstecz. Zaczęliśmy poprzedni rok budżetowy od inwestycji infrastrukturalnej Szpitalnego Oddziału Ratunkowego, gdzie pan marszałek również sfinansował nam stacjonarny aparat R T G w kwocie miliona złotych. Następnie przeszliśmy do działu diagnostyki obrazowej, kupując również z środków budżetu województwa lubelskiego tomograf komputerowy ze wsparciem sztucznej inteligencji i aplikacją kardiologiczną za kwotę trzy i pół miliona złotych. Następnie pamiętacie Państwo uroczystość otwarcia e, robota Da Vinci w naszym szpitalu. To jest również wsparcie budżetu województwa lubelskiego pięciomilionowe do tej całej inwestycji. Na dzień dzisiejszy mogę powiedzieć, że jesteśmy już po jedenastu operacjach, siedem w zakresie prostatektomii w urologii, pozostałe cztery chirur-, chirurgiczne operacje na jelicie grubym. Zaraz do zespołu wykonującego zabiegi na robocie Da Vinci dojdą nasi ginekolodzy, bo już są po ostatnich certyfikacjach i szkoleniach. Następnie największa inwestycja, jaka miała miejsce chyba w historii tego szpitala i największe środki, jakie trafiły do Białej Podlaskiej, to właśnie była ta chirurgia jednego dnia. Alokacja funduszy europejskich dla Lubelskiego na infrastrukturę w ochronie zdrowia i znowu wkład własny województwa lubelskiego w kwocie siedem i pół miliona złotych, to jest piętnastoprocentowy wkład. Pamiętajmy również, że in-, inwestycja, która ma miejsce na ulicy Spółdzielczej, a więc przy Zakładzie Opiekuńczo-Leczniczym, to jest kolejna inwestycja budżetu województwa lubelskiego pozyskana z środków e, Polskiego Ładu na kwotę siedem milionów złotych, również ze wsparciem milionowym. To są inwestycje, szanowni państwo, które dla mnie jako zarządzającego tą placówką są dla mnie niezmiernie istotne. Przy obecnej polityce płacowej Narodowego Funduszu Zdrowia. Dzięki tym pieniądzom nie musimy podnosić kosztów finansowych, zaciągać kredytów i tak naprawdę te koszty powodują marnotrawienie pieniędzy, które trafiają do systemu ochrony zdrowia, ponieważ wtedy trzeba płacić je do banków. Dzisiaj te wszystkie pieniądze, które dostajemy, które wyrobiliśmy z kontraktów, a przypomnę, że od momentu wprowadzenia planu naprawczego nasze przychody z trzystu jedenastu milionów wzrosły do czterystu osiemdziesięciu milionów. To są znaczące przychody, które zagospodarowaliśmy i wydaliśmy na leczenie pacjentów. Dzięki temu możemy sprostać tak ogromnym oczekiwaniom naszych pacjentów, bo w tym roku osiągnęliśmy już poziom stu osiemdziesięciu tysięcy dostępności do ambulatoryjnej opieki specjalistycznej. To porównując dwa tysiące dwudziesty drugi rok, to jest ponad czterdzieści tysięcy więcej pacjentów korzysta z naszych lekarzy specjalistów. To jest, to jest ogromny wzrost. Za tym oczywiście idą przychody. Podobna sytuacja jest w hospitalizacji. Tam jest też ponad dziewięć tysięcy w dwa lata. Dzisiaj osiągamy poziom czterdziestu tysięcy, ponad czterdziestu tysięcy hospitalizacji. Ryczałt wykonujemy na poziomie stu ośmiu procent, a więc to są kolejne dziesięć milionów zainwestowane na pokrycie przyszłych jakby planów N F Z-u, które nam przedstawia środki ryczałtowe na kolejny rok budżetowy.
W tej chwili obserwujemy istotne opóźnienia po stronie płatnika, czy to w przypadku świadczeń nielimitowanych. Ja tutaj mogę wspomnieć drugi kwartał tak naprawdę bieżąc-, poprzedniego roku budżetowego mieliśmy zapłacone dopiero w październiku. Kolejna sprawa, leki, programy lekowe, to mamy zapłacone aktualnie za drugi kwartał poprzedniego roku budżetowego. To są, szanowni państwo, ogromne pieniądze, które zainwestowaliśmy w zdrowie mieszkańców. Dzięki właśnie tym inwestycjom, dzięki państwa tutaj hojności, one mogły do nas trafić i tak naprawdę my te pieniądze mogliśmy przeznaczyć na, na pacjentów. Oczywiście taka sytuacja w, w, po stronie funduszu no, nie, nie, nie opiewa o jakieś, jakieś możliwości. Zobaczmy, jak wygląda sytuacja neurochirurgii w naszym szpitalu. To ten oddział, który na początku swojej tutaj kadencji wprowadziłem nowoczesny sprzęt, tą technologię medyczną, te mikroskopy, które produkowała firma NASA. I one tak naprawdę nam spowodowały to, że pięćset do sześciuset procent obłożenia nam wzrosło na neurochirurgii. Fundusz pierwszą umowę wycenił nam na pięć milionów w tamtym roku, natomiast my wykonaliśmy tę umowę na około dwudziestu ośmiu milionów, a więc mamy dwadzieścia trzy miliony nadwykonań. To są środki, które mogły trafić na operacje naszych pacjentów, na operacje na kręgosłupie, na głowach, na szyi. To są osoby, które dzięki tym zabiegom mogły trafić do, do normalnego funkcjonowania w społeczeństwie, do pracy, a więc mogły też, nie powodowały dużych kosztów społecznych. No dzisiaj Narodowy Fundusz Zdrowia wycenia kolejny raz nam umowę na pięć milionów złotych, co jest trochę rażąco niesprawiedliwe. Natomiast no, my zainwestowaliśmy dużo środków i czekamy też na zwroty z tych inwestycji. Także, szanowni państwo, przed nami wiele inwestycji. Składaliśmy również dokumenty do K P O. Planujemy tutaj mm, zakupić sprzęt na kwotę około pięćdziesięciu milionów w zakresie terapii, diagnostyki onkologicznej. Wczoraj byłem na spotkaniu służbowym z panem marszałkiem, to również przywożę dobrą wiadomość, bo pan marszałek wczoraj się wypowiadał, że jeżeli wygry-, wygry-, będziemy wygrywać takie projekty, to również możemy liczyć na wkłady własne województwa lubelskiego, także to są naprawdę o-, ogromne środki, które trafiają do naszego szpitala, za co jeszcze raz serdecznie wszystkim Państwu dziękuję.
Po tej wystąpieniu to właściwie powinniśmy się ograniczyć tylko do klaskania tak naprawdę. To wszystko idzie znakomicie. To praca, która jest wykonywana przez cały zespół szpitala w Białej Podlaskiej, no, to zasługuje na najwyższą pochwałę. To szpital w Białej Podlaskiej jest nie tylko jasnym punktem na mapie szpitali województwa lubelskiego, ale także i na mapie szpitali województwa całej Polski. Tak?
To ważne, że ten szpital się tutaj rozbudowuje, to ważne, że ten ośrodek się rozrasta. To jest jedna z takich rzeczy, które utrzymują pozycję całego miasta przecież. To Biała Podlaska jest byłym miastem wojewódzkim, które gdyby nie takie działania, traciłoby tylko swoją stołeczność, traciłoby swój wielkomiejski sznyt, tak, czy blichtr. To e, dziękuję za to szczególnie panu dyrektorowi, dziękuję panu marszałkowi, że dba o ten rozwój całego województwa i że dostrzega potrzeby tej północnej Lubelszczyzny i to, że, że powstaje tutaj szpital, który jest nie, nie, nie szpitalem miejskim, ale szpitalem regionalnym, a może z, także, jeśli plany wszystkie się powiodą, będzie szpitalem o znaczeniu ogólnopolskim. Więc to, to są rzeczy, które zasługują na najwyższą pochwałę i muszę powiedzieć, że no, bardzo się cieszę, że, że mogę obserwować ten rozwój, i bo to krzepi serce, krzepi serce, a ostatnio potrzebuję pokrzepienia serca.
To, co powiedział dyrektor Wojewódzkiego Szpitala Specjalistycznego w Białej Podlaskiej, to jest prawda, cała prawda. To, co powiedział senator Grzegorz Bierecki, to są miłe słowa pochwały zarówno dla pana dyrektora za dobrą organizację, no i dla nas, bo dla nas rzecz tutaj jestem razem z Jarosławem i z panią radną Barbarą.
Zasłużonej pochwały.
Dla nas ochrona zdrowia to jest najważniejsze zadanie samorządu województwa lubelskiego. Ja wszędzie, wszem i wobec mówię, że zdrowie jest najważniejsze i dlatego naszą ambicją jest, żeby te cztery regiony, które, z których składa się województwo lubelskie, ten region lubelski, region chełmski, zamojski i bialski, miały na tym samym poziomie ochronę zdrowia, czy służbę zdrowia, jak dawniej mówiono, a teraz mówi się ochronę zdrowia, chyba dobrze mówi pani dyrektor, tak, teraz się mówi o ochronie zdrowia, żeby był ten sam poziom. Kiedy pan dyrektor zwrócił się w tamtym roku, że chce Da Vinci, przedstawił argumenty, że tutaj można to robić, że będą specjaliści, którzy chcą się uczyć, chcą e, robić na tym aparacie. Ja powiedziałem, że tak, to tak trzeba, bo ten ośrodek ma mieć wszystko to samo, co w Lublinie, szanowni państwo. Ja jak siedząc tutaj chcę to zagwarantować, że nie ma, nie ma podziału na w województwie na część A, część B, część C. Nie. Województwo lubelskie od Annopola, gdzie ja mieszkam w powiecie kraśnickim, do Janowa Podlaskiego, to jest idealnie z południowego zachodu na północny wschód. To jest tam chyba najdłuższa odległość, będzie może trzysta kilometrów.
I spod Tomaszowa, spod Tomaszowa Lubelskiego w okolicy Dęblina, bo to są takie dwie, to jest jedno województwo. Tu mieszka dwa miliony, chyba trzydzieści pięć tysięcy mieszkańców. I każdy ma mieć prawo do takiej samej opieki medycznej, zdrowotnej, do takiego samego poziomu leczenia i my to wypełniamy i wydaje nam się, że tutaj powiem nieskromnie w naszym imieniu państwa także, że chyba nam się to udaje, bo te pieniądze są najlepiej wydanymi pieniędzmi. A w Białej Podlaskiej, jeśli mamy jeszcze dobrego zarządzającego, który wsłuchuje się w głos panów e, doktorów e, szanownych, no to on to realizuje. On nie zarządca, pa-, państwo medycy, którzy wiedzą, co jest najnowocześniejsze, co, jakie metody trzeba wprowadzać. To jest piękny miks i takie miksy są, są najlepsze, szanowni państwo, bo e, państwo się znacie na jednym, ten człowiek zna się na zarządzaniu, na tworzeniu tej realizacji waszych wizji, bo te wizje to są wasze, bo ja zawsze powtarzam, że ja nie jestem mądry sam, bo jestem mądry, tylko jestem mądrością współpracowników i to jest najlepsze, kiedy ludzie potrafią słuchać i ludzie potrafią korzystać i wspólnie tworzyć te programy. A, a bialska ochrona zdrowia, wierzcie mi Państwo, że jak ta autostrada A dwa będzie, to będą z Siedlec i będą z Mazowsza tutaj jeździć.
Będzie.
Ja, ja, ja to gwarantuję, bo jeśli wy macie wizję i pasję i ta droga z Warszawy do Białej się skróci, bardzo, będzie bardzo krótka, to i więcej specjalistów będzie, i więcej pacjentów będzie i ten szpital, tak jak pamiętacie, ja jestem starszy pan, szpital na kraje miasta, pamiętacie, nemocnicę na kraje miasta, czyli szpital na peryferiach, oczywiście mówię to prześmiewczo, w cudzysłowie, stanie się naprawdę świetnym ośrodkiem rekomendowanym przez e, dziesiątki ośrodków z Polski, że tu można leczyć w określonych e, dziedzinach medycyny skutecznie, szybko i bardzo profesjonalnie. I tego życzę, panie dyrektorze.
Dziękuję.
Dziękuję Państwu bardzo za zabranie głosu. Chciałem bardzo serdecznie podziękować e, Państwu za uroczyste, za przybycie na uroczyste otwarcie naszej pracowni hemodynamicznej wyposażonej w nowy angiograf. Dziękuję za przybycie panu senatorowi Grzegorzowi Biereckiemu. W szczególności chciałbym podziękować panu marszałkowi Jarosławowi Stawiarskiemu za sfinansowanie w całości tego właśnie angiografu. Chciałbym też podziękować panom dyrektorom, zwłaszcza panu dyrektorowi Arturowi Koziołowi za to, że nasz szpital nieustannie się rozwija, nie tylko w dziedzinie kardiologii, ale tak jak już było tu powiedziane, neurochirurgii, onkologii, radiologii, urologii i ginekologii. Chciałbym kilka słów powiedzieć o tym urządzeniu.
który Państwo zobaczą za chwilę. Angiografy służą nam do wykonywania zabiegów koronarografii, angioplastyki, ale nie tylko. Służą też do zamykania otworów międzyprzedsionkowych u pacjentów młodych po udarach mózgowych. Służą do wszczepiania stymulatorów resynchronizujących w, niewyd- w ciężkich niewydolnościach serca. Ale przede wszystkim rola angiografów jest, to jest ratowanie życia pacjentom w zawałach mięśnia sercowego. Rozwój, rozwój kardiologii inwazyjnej to jest okres około pięćdziesięciu lat, od momentu, kiedy niemiecki lekarz Andreas Grüntzig po raz pierwszy wykonał w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym roku angioplastykę balonową. Ale za ojca cewnikowania serca uważa się Wernera Forssmanna, który w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku, dwudziestym dziewiątym roku wprowadził sobie cewnik, sam sobie wprowadził cewnik przez naczynia obwodowe do prawego przedsionka i w ten sposób udowodnił, że jest możliwe zacewnikowanie serca. W naszej pracowni w ubiegłym roku wykonaliśmy około dwa tysiące koronarografii i tysiąc trzysta angioplastyk. Ten angiograf to jest nowoczesny sprzęt, który zmniejszy dawkę promieniowania, ale też będzie wyposażony w dodatkowe, w dodatkowy osprzęt obrazowania wewnątrznaczyniowego i wy-, wykonywania badań czynnościowych. Także jeszcze raz chciałem serdecznie podziękować za wypos-, za wyposażenie naszego oddziału w nowoczesny sprzęt, który będzie ratował życie pacjentom.
Najlepszy moment, aby powiedzieć o tym, co jest najważniejsze dla tego szpitala, czyli trzydziestego grudnia uczestniczyłem i odbyliśmy Radę Społeczną naszego szpitala, gdzie opiniowaliśmy, Szanowni Państwo, plan rzeczowo-finansowy, z którego wynika jasno, Panie Marszałku, że jest przygotowany bardzo dobrze, jest zbilansowany, są zabezpieczone środki na inwestycje, na wkład własny i istnieje również bezpieczna poduszka finansowa, która pozwala dyrektorowi tak optymistycznie podejść do zaplanowanych inwestycji, które w roku dwa tysiące dwudziestym piątym będą przeprowadzone. I jest to również, Szanowni Państwo, najlepszy moment, aby podziękować senatorowi Grzegorzowi Biereckiemu, panu marszałkowi Jarosławowi Stawiarskiemu, zarządowi województwa, radnym województwa, pani dyrektor Małgorzacie Skrok za życzliwość, serdeczność i przychylność. Te wszystkie inwestycje, które mają miejsce dzisiaj w Białej Podlaskiej, one są widoczne na tle całego województwa. One niosą ze sobą bezpieczeństwo pacjentów, jak i podnoszą jakość świadczonych usług na najwyższym poziomie, a dzisiejszy przykład za chwilę zobaczymy w pracowni hemodynamiki, jak to urządzenie wygląda i jak ono będzie pracowało i jakie przyniesie korzyści tutaj dla nas, dla mieszkańców naszego południowego Podlasia, ale i nie tylko, tak jak pan marszałek wspomniał, będą to przecież przyjezdni zapewne i z innych województw. Także panie dyrektorze, również panu dziękuję za to zarządzanie, za tą komunikację, za tą transparentną Taką oględną sytuację, jak wygląda w ogóle służba zdrowia, jak ona powinna funkcjonować i na czym ona się opiera. Także dziękuję również panu ordynatorowi Sebastianowi Wójcikowi, panu dyrektorowi medycznemu, którzy również nas sprzyjają, doradzają, informują, jakie mamy potrzeby, które też również wynikają z map potrzeb województwa lubelskiego i to staramy się realizować. Jeszcze raz serdecznie.